Witam, tu Kowal. Czas na drugi odcinek Prince of Persia Skarbiec Maharadży. Tym razem dowiemy się zastosowania dwóch nowych trików. Pierwszy z nich to będzie bieg po ścianie oraz w odpowiednim momencie naciśnięcie spacji. Drugi z nich to będzie wspinaczka po dwóch równoległych ścianach. Należy wziąć rozbieg oraz w odpowiednich momentach naciskać spację, by się wybić na drugą ścianę. W taki to sposób.
I tam leżał, poza moim zasięgiem, sztylet czasu. Tam był skarb, który mogłem dumnie nieść jako trofeum, gdybym tylko mógł się do niego dostać.
No i dostaniemy się, dostaniemy. Gdzie tu to teraz było? A, tutaj, dobra. Teraz tutaj należy przy samej krawędzi biec po ścianie, bo nie dolecimy do tego miejsca i nie złapiemy się. <clears throat> Tutaj wystarczy trzymać kierunek, w jakim chcemy się wybić i spacja. A to ci psikus. Dobra, lecimy dalej.
No i teraz obracamy się w odpowiednich kierunkach, w którym chcemy się wybić. I spacja, tak jak to wcześniej było. Jak zawsze się obracam w złym kierunku. Ale jak to mówią naokoło, zawsze bliżej. Gdy już zejdziemy z kolumny, tutaj mamy strumyk odnawiający nasze punkty życia, gdybyśmy chcieli. A teraz wspinamy się po nasz sztylet czasu. I odbijamy się jak wcześniej. O, nawet mi to nie wyszło. Ale jeszcze raz. I zdobywamy nasz świetny sztylet.
Piasek.
Może teraz mała demonstracja tego sztyletu. Tak więc przypadkiem skoczę w dół. I teraz, gdy będziemy trzymać R, będziemy cofać czas. Ok, więc lecimy dalej. Tutaj mamy serię bieganie po ścianie oraz odbić. I standardowo unikanie kolców. Jak już obejdziemy kolce, zobaczymy długi filmik, który oczywiście grubo skrócę.
Ojcze, przyniosłem nam honor i chwałę.
Mogę naprawić to, co narobiłeś. Daj mi go!
Na filmiku zostaliśmy podpuszczeni przez naszego wroga, by sztyletem otworzyć klepsydrę z piaskami czasu. Przez to niemal wszyscy mieszkańcy tego miasta zamienili się w straszliwe piaskowe potwory. Dobić je można tylko i wyłącznie naszym sztyletem. Jest to tyle wkurzające, że gdy już pobijemy naszego potworka i będzie leżał do dobicia, możemy zarobić w plecy od innego. O właśnie, w taki sposób. Więc w tym momencie należy uderzyć go kilka razy, tego drugiego, i wrócić do dobicia pierwszego. Wtedy nie powinniśmy zarobić w plecy.
Za każdym razem, jak zadawałem cios, oni wstawali i walczyli dalej. Szybko zorientowałem się, że tylko nabierając w mój sztylet piaski, które je opętały, mogłem je pozbawić ich potwornej, żyjącej śmierci.
Teraz jeszcze nam się nie przyda coś takiego jak blokowanie, przynajmniej ja z tego nie, nie będę korzystał. Jak w przyszłości blokowanie hitów od przeciwników będzie bardzo potrzebne. Wszystkie walki zazwyczaj składają się z dwóch, góra trzech serii potworków. To jest właśnie druga seria, która się pojawia. Jak widzimy jeszcze koło naszego piasku w naszym sztylecie rośnie powoli z każdym dobiciem potworka, można powiedzieć, taka ćwiartka księżyca, która później posłuży nam jako specjalny atak. Ale to oczywiście w innym odcinku Let's Playa. Na tej walce możemy dużo poćwiczyć odnośnie trików w biciu potworków, co oczywiście później nam się bardzo przyda. I to by było na tyle. Tak wygląda nasze przyszłe save'owanie gierki. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że Wam pomogłem. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Jeżeli macie jakieś propozycje odnośnie nowych poradników czy let's play, zapraszam do pisania na kowal poradniki małpa gmail kropka com. A oto mały zwiastunek kolejnego odcinka.
Expecto Patronum!